Przez cztery istniało pomiędzy Amu Darią a Serdarią państwo sogdyjskie, perła Maranachru. Kres jego istnieniu położył najazd Arabów. Przez ponad tysiąc lat sądzono, że kwitnąca niegdyś cywilizacja zniknęła z powierzchni ziemi bezpowrotnie. Dopiero w połowie naszego wieku dzięki przypadkowi, który kazał językoznawcom porównać język używany przez tajemniczy górski lud z językiem. Starosogdyjskim okazało się, że żyją do dzisiaj potomkowie zaginionej cywilizacji cywilizacji, która nadała jednemu ze swych najstarszych miast nazwę początek świata. Mijały wieki i tysiąclecia, zmieniali się kolejni władcy i kolejne imperia, powstawały i odchodziły w zapomnienie systemy religijne. Niezmienna pozostawała jednak w Sogdianie wiara w coroczną śmierć i zmartwychwstanie Boga roślinności, mitycznego króla Sogdu Sijarusza. Czy górskie echo powtarza i dzisiaj jego imię? Wędrujemy w głąb gór hisarskich, leżących w sercu współczesnego Tadżykistanu, na spotkanie z tajemniczym ludem jak nobi, z potomkami cywilizacji sogdyjskiej. Przed dwunastoma wiekami niewielka grupa arystokratów sogdyjskich, ocalały z arabskiej rzezi, schroniła się w głębi niedostępnych gór. Zajęli jedną z górskich kotlin i wybudowali szereg umocnionych osad. W tym bezpiecznym schronieniu, odgrodzeni od reszty świata, przetrwali do dziś. Nie zmogły ich nawet burze ostatnich dziesięcioleci. Wysiedleni ze swojej ojczyzny i zmuszeni siłą do zasmakowania w dobrodziejstwach cywilizacji, wybrali jednak po raz kolejny wolność i powrócili do górskiej doliny, do tradycyjnego stylu życia. I chociaż ich niedostępne twierdze zdobył po przeszło tysiącletnim oczekiwaniu islam, jak nobi pozostali sobą. Z drżeniem i smutkiem oczekują na doroczną śmierć Siawusza, by potem z nadzieją. Czekać na jego zmartwychwstanie. Trwają tak niezmienni, zmieniając się wraz ze zmianami. Allahu akbar, Allahu akbar. Aşhedu an la ilahe illallah. Aşhedu an la ilahe illallah. Aşhedu anna Muhammeden Resulullah. Aşhedu anna Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. هيا على الصلاح هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Pierwsi osadnicy sogdyjscy, którzy dotarli do Doliny Jagnobów w VIII wieku, pochodzili z arystokratycznych rodzin padrzykienckich, ocalałych podczas rzezi w warowni Javargar. Nic więc dziwnego, że nie mieli pojęcia o tajnikach sogdyjskiego rzemiosła. Wiedzieli, jak wyglądały przedmioty używane przez nich na co dzień, lecz sposoby ich wytwarzania pozostały dla nich tajemnicą. Aby sprostać wymaganiom surowego górskiego życia, musieli wkładać w podstawowe czynności i zajęcia niewspółmierną ilość wysiłku. To, co kiedyś wynikało z niedostatku wiedzy, z czasem stało się tradycją. Rzemiosło mieszkańców Doliny Jagnobu do dziś pozostało na bardzo prymitywnym poziomie. Nobczyków cechuje również, wynikający z podobnych przyczyn, brak zamiłowania do ozdabiania przedmiotów codziennego użytku i swoich domostw. Najważniejsze jest, aby tak jedne jak i drugie spełniały swoje podstawowe funkcje. Cieciu, co to jest? Dzbanek. Kuza a po jaknopsku. Dzbanek, po jaknobsku to kuza. Kala. A kto go zrobił? Kajala, kurbon Bibi. Kurban Bibi, z jaknobu. Och, rozbity jest ten dzbanek. Kurbon Bibi takie robiła. Czy ona jeszcze żyje? Już jest bardzo stara. Jeśli w tym roku nie umarła, to żyje. Ile ten garnek może mieć lat? Może dwieście, sto lat. Ona już dawno stąd odeszła, za 30 lat już będzie. Odeszła jeszcze przed miesiącem płaczu. Robi się teraz jeszcze takie dzwanki? Nie, teraz się takich nie robi. Używacie metalowych? Tak, wszyscy ludzie, którzy mieli robić takie dzwanki, umarli. Ta ceramika ma prawie 3000 lat. Czy została wykonana na kole garcarskim? Nie. Wszystkie te naczynia zostały ulepione. Jeśli porównamy je z tym naczyniem, to widać, że obydwa są zrobione w ten sam sposób. Po prostu ulepione z gliny i wypalone. Do dziś zachowała się tradycja zapoczątkowana przez garncarzy z Rawszańskiego Tutaj się nalewało wodę i tak się polewało. Zmarłych się obmywało, a potem ci, co myli zmarłych, sami się z tego dzbanka myli. O tak nogi i ręce, wszystko. Z czego się robiło taki dzbanek? Z gliny. Przynosili glinę, rękami wyjmowali kamienie, czyścili, mieścili nogami. Potem układali na kamieniu. A potem podnosili z kamienia. Robiła się taka długa nitka i układali glinę, żeby było ładnie. A dziobek też brali glinę, miesili, nalepiali, a potem przebijali patyczkiem. O Tak. Aby przeżyć w surowych warunkach położonej 2,5 do 3,5 tysiąca metrów nad poziomem Morza Doliny Jagnobu, jej mieszkańcy muszą maksymalnie wykorzystać dary natury. Niebagatelnym problemem jest wykonanie niezbędnych przygotowań do długiej i ciężkiej zimy. Lato w dolinie trwa krótko, jesieni w zasadzie nie ma. W króciutkim, bo zaledwie dwutygodniowym czasie, jagnobczycy muszą zebrać zboże, aby zapewnić sobie zapas mąki, a także siano które musi wystarczyć licznym stadom bydła przez okres najbliższych 8 miesięcy. Do pracy przy żniwach muszą stawić się więc dosłownie wszyscy od najmłodszych do najstarszych mieszkańców doliny. Podobnie jak z rzemiosłem i zdobnictwem, rzecz się ma z uprawą roli. Jak uprawiali od najdawniejszych czasów pszenicę. Chleb z pszennej mąki jest, obok mięsa i mleka, podstawą ich pożywienia. Sposoby uprawy pozostały niezmienne od ponad tysiąca lat. Nie uległy żadnym zmianom również czynności związane z obróbką ziarna. Tak jak przed tysiącami lat, głównym sprzymierzeńcem człowieka w walce o przetrwanie... Pozostaje sama natura, użyczając mu swoich żywiołów. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت لهم غير المغزوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الظالمين أليف نعم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون ما أنزل إليك وما أنزل من قبل وبالعاقبة من يقنون <applause> أولئك الله دَنْ من ربه وأولئك هم المفلحون إن الدين إِنَّ الله الإسلام وما الذين أوتوا الكتاب اللَّهِ من بعد ما جاءهم الله إنهم بينهم ومن يفرق آيات الله Zakończenie żniw to wielkie odprężenie po dwutygodniowym wysiłku, nieodstępnie związanym z obawą o zbiory. Kilkudniowe spóźnienie albo nieprzewidziane zachwianie pogody może być fatalne w skutkach. Jeśli śnieg spadnie kilka dni za wcześnie, mieszkańców doliny czeka głód. Po udanych zbiorach zarudniają się place we wioskach, wypogadzają się zatroskane twarze. Teraz już można dać upust charakteryzującej jak nopczyków pogodzie ducha. Prastare sogdyjskie święta rzucają odblask ofiarnych ognisk płonących przed setkami i tysiącami lat. I chociaż nie rozbrzmiewa wśród pól imię Jawusza, to prastary rytm dojry i gesty tańca słabią nadal siły natury, które pozwoliły przeżyć kolejny rok.

Saya tak ada rumah. Saya goulda Ja, Dolina Jakgnobu leży powyżej granicy występowania drzew. Nieliczne, rosnące tutaj topole są uważane za święte. Ściąć takie drzewo można jedynie w przypadku budowy mostu lub świątyni. Z tego powodu Podstawowym materiałem opałowym jest nawóz zmieszany ze słomą. Zieków, bo tak nazywają się brykiety wysuszonego nawozu, musi wystarczyć na całą zimę. Nie może więc zmarnować się ani odrobina tego cennego surowca. Jagnobska kuchnia, teren dostępny jedynie dla kobiet, mieści się zazwyczaj w oddzielnym, małym budynku. Jej głównym punktem jest ulepiony z gliny piec. Jego konstrukcja pozostaje niezmieniona od tysiącleci. Chleb upieczony w takim piecu zachowuje świeżość przez wiele dni i jest niezwykle smaczny. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط اللذين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار سبحان ربي جميعا وقنا عذاب النار